Wileńszczyzna jest miejscem, gdzie koncentracja zespołów ludowych na metr kwadratowy jest zapewne większa niż gdziekolwiek na świecie. A każdy z tych zespołów to niesamowite historie, wspaniali ludzie. Nazywam się Małgorzata Kozicz i to jest program Z miłości do miejsca, z miłości do tańca, gdzie będziemy pokazywać właśnie takie historie i takich ludzi. A dzisiaj ze mną w studiu jest Agnieszka Olszewska, która też będzie gospodynią tego programu. A dzisiaj w charakterze gościni, ponieważ Agnieszko, twoja historia i historia twojej rodziny to też właśnie taki przykład niesamowitego powiązania z folklorem, z muzyką i właściwie życia oddanego całej tej, nie wiem, misji, można powiedzieć. Ty jesteś dziennikarką, tańczącą, śpiewającą i związaną z zespołami ludowymi, a osoby należące do tych zespołów wywodzą się z najróżniejszych środowisk i no właśnie, jak ty to czujesz? Z tego powodu też podejmujemy się tego programu porozmawiania z tymi ludźmi, zobaczenia, co im tam w duszy i w sercu gra.
Witam serdecznie, jest mi niezmiernie, niezmiernie miło, że jestem tu i że może, mogę też zajrzeć za kulisy i trochę od kuchni zerknąć do serc i dusz tych ludzi, którzy są najbliżej sceny, najbliżej dziecka, które śpiewa i tańczy, najbliżej y, dorosłego, najbliżej swojego partnera scenicznego, najbliżej widza i wszystkich tych, którzy kochają folklor, ko- kochają polskie pieśni i tańce ludowe. Więc bardzo się cieszę.
Ja też bardzo się cieszę. Właśnie jest chyba trochę tak, że z jednej strony tak dobrze znamy te wszystkie zespoły, tak często je widzimy, często jesteśmy z nich dumni, często je pokazujemy, ale tak naprawdę widzimy tylko już to, co na scenie, a ta cała droga, która prowadzi do tego, nie tylko droga prób, ale też droga życiowa tych ludzi, często pozostaje nieodkryta, więc bardzo się cieszę z tego, że, że razem postaramy się uchylić jakoś tego rąbka tajemnicy, pokazać tę historię.
I na pewno zadziwimy naszych widzów, dlatego że historie niektórych z naszych bohaterów są naprawdę bardzo interesujące i naprawdę niespodziewane.
Tak, ja też wierzę w to, że to będzie niespodzianka. No ale założę się, że większość widzów T V P Wilno, którzy oglądają ciebie w różnych programach, też nie wiedzą wszystkiego o tobie, nie znają historii twojej rodziny, która tak naprawdę te muzyczne powiązania sięgają pokolenia wstecz. Jak to jest w ogóle? To, czy to zobowiązuje?
Bardzo, bardzo mocno i to im starsza jestem, tym bardziej to czuję, może powiem tak. Jestem szóstego, z mamy strony jestem szóstego pokolenia Wilnianką Polką z wileńskiej Starówki. I w moim domu, dotychczas w sumie, w domu moich rodziców, w domu mojej siostry, w domu mojej babci świętej pamięci, w domu mojej cioci, w moim domu u wszystkich stoi pianino. <laughs> Więc nasze, każde mieszkanie z naszych mieszkań jest z muzyczną duszą, bo muzyczną duszę mamy w sercu i każdy z nas na czymś gra i każdy z nas śpiewa, więc to jest taka z dziada pradziada, a wszystko się rozpoczęło chyba z piątki kwiecieniątek.
Mhm.
To była y, moja prababcia i jej pięcioro braci i sióstr. To był zespół, który, tak, bo nazwisko mieli Kwiecień i śpiewali w przedwojennym radiu ze swoim ojcem Antonim Kwiecieniem.
Piątka kwiecieniątek.
Nie Kwietniem, a Kwiecieniem, tak się odmieniało.
Niesamowite.
Tak, i od tego czasu właśnie ich córką, jedną z córek i drugą córką była moja babcia i babci siostra. I pewnego pięknego, niedzielnego popołudnia moja babcia z babci siostrą y, przy niedzielnym, tradycyjnym obiedzie wraz z babci siostry mężem, czyli moim wujkiem, Władysławem Kurkuciem, przy niedzielnym y, stole postanowili, Władysław Korkuć, mój wujek mówi, wiecie, jest zespół Wilia, ale nie ma żadnego, ani jednego dziecięcego zespołu pieśni tańca ludowego. To może ja założę ten zespół, pierwszy zespół i przy szkole wtedy jeszcze dziewiętnastej, teraz z gimnazjum Syrokomli.
Tak.
Załóżmy zespół. No i babcia z ciocią zastanawiała się, skoro Wilia jest dużą rzeką, płynącą i to jest zespół dorosłych ludzi, teraz już nie, już teraz dzieci też tam, tam tańczą, kiedyś tylko dorosłych, to dzieci to jest taka mała Wilenka, która wpływająca jest, wpływająca, że tak.
Tak. Tak. Zasilać będzie ten zespół. Mhm.
No i przy tym niedzielnym, niedzielnym obiedzie, tak, powstał, powstała nazwa Wilenka. I od tego czasu Wilenka gości w sercach, w duszach wielu, wielu widzów od kilkudziesięciu lat, ponad sześćdziesięciu.
Tak.
I jeszcze wujek postanowił, że mało tego, to później z, z biegiem lat założył jeszcze trzynaście różnych zespołów i chórów.
Właśnie, bo Władysław Korkuć to jest też legenda Wileńszczyzny. Tak. trzynaście zespołów i ty temu wszystkiemu przyglądałaś się z bliska, temu człowiekowi?
Nie wszystkiemu, dlatego że to było bardzo dawno, to ja przecież jeszcze nie było mnie na świecie, kiedy to wszystko powstało. Ale tak z bliska to, to przy, przyjrzałam się w ten sposób, że przychodziłam przede wszystkim do domu cioci, też na niedzielne obiady, bo u nas tradycja była.
Mhm.
Przy tych stołach w niedzielę oczywiście wszyscy śpiewali, śpiewali pieśni. Podczas Bożego Narodzenia kolendy, podczas innych świąt pieśni ludowe, pieśni patriotyczne, różnego rodzaju, cały czas.
I w tym domu diabeł nogi i głowę na pewno złamał, bo jak się wchodziło, to były po prostu sterty nut i książek. I stała stara fisharmonia, czyli takie jak organki domowe z takimi pedałami. I po prostu dużo kurzu, dlatego że te wszystkie nuty wujek Władek przepisywał ręcznie, od ręki jednemu zespołowi, drugiemu, trzeciemu i do nocy siedzi.
Po prostu jakaś filmowa historia.
To co wujek robi? A ja przepisuje, bo mi trzeba dla jeszcze Świtezianka, Wilenka czeka, chór Echo, jakieś prząśniczki, zespoły i wszystkim trzeba, potrzebne są nuty. I nikt nie kserował, po prostu tak.
Ale to ogromne poświęcenie. A, z, a życie, rodzina?
Mój wujek świętej pamięci już ma wnuka, który tradycję tą kontynuuje, ale w inny, jeszcze fajniejszy sposób, bo jest operowym śpiewakiem będzie. Właśnie skończył um, Uniwersytet Chopina w Warszawie na, w klasie śpiewu operowego, czyli wnuk. Dumny, bardzo, bardzo dumny.
Mhm.
I y, życie, tak, było jego bardzo mało w domu. Ciągle jego nie było, bo był ciągle na koncertach, na próbach, ale poświęcał się i nigdy nie miał pieniędzy. On miał tyle chórów i nigdy nie miał pieniędzy, domu, pałacu. A moja...
Człowiek pracujący dla, dla misji po prostu.
Tak, a moja mama jest pianistką, więc od samego początku wspomagała wujka w akompaniowaniu na próbach, bo nikt nie włączał wcześniej przecież tam kompaktów jakichś czy, czy kaset.
Mhm.
I na Wilence pamiętam dotychczas, że pani Halina Rodkiewicz tańczyła raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, a moja mama na pianinie raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy i krzyczy, o Boże, chór, chór fałszuje, fałszuje chór. Mama ze swoim słuchem absolutnym, ale mówiła to dlatego, że na, faktycznie czasami chór fałszował, a z tego względu, że mój wujek chciał przyjąć jak najwięcej dzieci, żeby te dzieci pokochały śpiew, żeby się nauczyły śpiewu, jeżeli to jest możliwe, i żeby otworzyć przed nimi okno, drzwi na świat, a ten świat był wtedy wówczas Polska. Żeby dzieci w Związku Radzieckim zobaczyły Polskę, żeby odwiedziły swoją macierz tak zwaną.
Inny świat wówczas w ogóle.
Tak.
Czym dla ciebie był, był ten udział w zespole ludowym jako dla dziecka? Też ten duży, wielki świat?
No dla dziecka to oczywiście na początku my nie czułyśmy takiego jakiegoś patriotyzmu szczególnego, bo to dziecko się bawi.
Mhm.
Bawi się tymi cekinami, pięknymi kokardami, długimi włosami, warkoczami, uśmiechem. Bawi się tym, że, że ma przyjaciół o wiele więcej, bo z Wilenki pamiętamy jeszcze dotychczas tych przyjaciół niektórych. No i później potem to strasznie zaraża. To jest po prostu, nie wiem, jak jakaś wielka jedna epidemia. Jeżeli ktoś kiedykolwiek złapał bakcyla zespołu ludowego, to później bez tego żyć nie może. Więc ja na studiach w Warszawie również poszłam do, chociaż sama jestem po Uniwersytecie Warszawskim, ale usłyszałam, że tam jacyś Wilnianie, parę Wilnian jest też w zespole pieśni tańca Politechniki Warszawskiej.
Więc w Politechnice Warszawskiej tańczyłam pięć lat. I śpiewałam i tańczyłam w tym zespole. Miałam ksywę Świtezianka, no bo jak inaczej, jeżeli stąd.
W twoim życiu bardzo wiele muzycznych projektów było, dzięki którym też zasłynęłaś, ale jednym z takich związanych z folklorem, który ma, sądzę, też bardzo duże znaczenie dla promowania tego, co robimy tutaj jako Polacy na Litwie, dla promowania tego szerzej dla wszystkich mieszkańców Litwy, był projekt Kadagis, Jałowiec, w którym byłaś kapitanem zespołu Perła, tak, generałem.
Tak. Tak, generałem tak zwanym.
A były to takie zmagania zespołów ludowych, gdzie właśnie pośród innych zespołów litewskich zaprezentował się jako jedyny polski zespół Perła, ale Perła zrobiła po prostu furorę i ty, ty na czele nich wszystkich.
Jeden łotewski był też, tak. Tak.
Jak wtedy czułaś, jaki był odbiór właśnie Litwinów?
To było coś niesamowitego. To było w hali kowieńskiej, w sportowej hali, nie wiem ile tam tysięcy widzów. I masa ludzi skandowało to, nawet nie Polacy, bo Polacy to z rejonu wileńskiego i solecznickiego autokarami jechali, żeby nas wesprzeć.
Mhm.
Ale Litwini krzyczeli perła, perła. I normalnie w każdym odcinku wygraliśmy. Od samego początku ten projekt jakby był skazany na to, że wygramy, bo w każdym odcinku byliśmy na pierwszym miejscu, chyba w jednym tylko na, między dziewiątki dostaliśmy, nie dziesiątki, więc same dziesiątki, więc to było tak, że od samego początku Perła była na pierwszym miejscu. To chyba ten charakter, ta charyzma. Ja się cieszę strasznie, że mogłam śpiewać. Ja mogłam śpiewać góralskie utwory, przerobione, przerobiłam sobie sama też.
Mhm.
To tak, taka aranżacja już była dana, ale ja jeszcze dodałam teksty. Nawet psy wystąpiły husky. Tak. Zrobiliśmy taki obrazek, widowisko góralskie, był kujawiak z oberkiem, były nawet tańce kozackie, więc to było coś, co, czego nie zapomnę nigdy. Edgar Selezniow, który teraz pracuje z nami w śniadaniówce, szpagaty, salto mortale <laughs> na scenie. Ewa Przychocka, która pracuje w R M I, też w redakcji mediów interaktywnych Telewizji Polskiej, T V P Wilno. Również to kilka osób z tego zespołu pracuje właśnie teraz w telewizji, a oni byli najlepszymi solistami, tancerzami, no po prostu cudownymi.
Często słyszy się, jak mówimy o kondycji tak jakby polskiej społeczności, tutaj na Litwie mówimy, no przestańmy już mówić o tych zespołach folklorystycznych, bo mamy też do zaoferowania o wiele więcej. A gdyby tak spojrzeć na przekór, co możemy zaoferować i co możemy czerpać z tego, że właśnie mamy te zespoły folklorystyczne, jak uważasz?
Te zespoły są tak różne i nasi widzowie przekonają się o tym, oglądając cykl naszych rozmów.
Ja się już nie mogę doczekać spotkań z naszymi bohaterami.
Ja również.
Tak jak powiedziałaś na początku, na pewno zaskoczymy naszych widzów, pokażemy coś, czego jeszcze nie widzieli.
<laughs> Więc zapraszamy do oglądania cyklu rozmów Z miłości do miejsca.
Z miłości do tańca.